Raczej z Age of History trzy nie będzie filmu, ale nie wiem, zobaczymy. Nie wiem. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie Age of History dwa. I co by teraz zaatakować? Akceptujemy, znaczy oni muszą zaakceptować warunki i teraz szykujmy się na wojnę z Niemcami. Dobra, ja to wszystko naszykuję na spokojnie i wtedy dopiero yy, was o tym powiadomię. Bo to naprawdę nudne będzie, jak ja będę zdobywał wojsko, a wy po prostu sobie będziecie patrzeć. A, okej, tak się zdobywa wojsko. Wcale tego nie widzieliśmy yy, minutę wcześniej. No. Dobra, yy, widzowie, sytuacja wygląda tak. Naszykowałem sobie